Ja jestem Dziadek Senoshy i zapraszam Was na taki nieco trochę inny odcinek niż zawsze. O sprzęt trzeba dbać, mówię to niejednokrotnie. Sam niestety, jak widać, czasem w pośpiechu zapominam się dbać o ten sprzęt należycie. Ta waga działa bez problemu. Ta waga niestety została zalana żywicą, taką już rozmieszaną. Spróbujemy dostać się do jej wnętrza i zobaczymy, czy będziemy w stanie ją naprawić. Jest to zwykła chińska waga z internetowego serwisu na A. No ale wiem, że działa i po prostu szkoda mi jej wyrzucić, nie sprawdzając wcześniej, czy będę w stanie ją naprawić. Jak widzimy, mamy tutaj trzy śrubki do odkręcenia. Być może jest jeszcze jakaś pod naklejką, chociaż nie czuję tu żadnych. No, tu jest jakieś wgłębienie, ale zaraz zobaczymy, bo być może już w tej chwili jesteśmy w stanie otworzyć tą wagę. Jeszcze jakby siedziała. Sprawdźmy, co się tutaj kryje. A, proszę bardzo. Chociaż nie wiem, czy to nie są... No ale nie, odkręcimy sobie te dwie śrubki. Wiecie, jeżeli zepsuję tą wagę bardziej, to nic złego się nie wydarzy. Ale jeśli będę w stanie ją uratować, to będę zadowolony. Aha, te śrubki trzymały nam tackę, bo już czuję, że tacka... O, tu jest sensor nacisku, ok. Aha, i tu mamy dodatkowe cztery śrubki do odkręcenia. Czyli warto jednak czasem poszukać, a nie próbować rozwiązać problem na siłę.
Ok. Teraz musimy odkręcić kolejne śrubki. Nie ma lekko. Zresztą nikt nie mówił, że będzie. Oj, przepraszam za wstrząsy kamery. Dobra, tu mamy nasz cały mózg i wyświetlacz. Spróbujemy go. O, może tak. On chyba też się przykleił albo był wklejony. I dobra, jak to wygląda? Słuchajcie, no tu przeszkadzają nam trochę te przewody. One są przylutowane. No nic. O, jak widać, mamy do wyczyszczenia te przyciski i być może wszystko będzie działać jak się należy. Jak widać, żywica odpada od tego plastiku bardzo łatwo. Na szczęście. Jeszcze właśnie. To chyba był silikon. A tu moje próby, znaczy w zasadzie nie próby, tylko usuwanie tej żywicy. Siłowe dosyć mocno. No słuchajcie, to chyba wszystko. Jeżeli nie uszkodziłem naciskiem paluchów wyświetlacza, to wydaje mi się, że nasz pacjent powinien żyć i mieć się całkiem nieźle. Jeszcze to może zeskrobię. Cokolwiek to było. Być może to był klej montażowy. Dobra, teraz tak. Na filmie prawdopodobnie zobaczę, czy popełniłem błąd, czy nie. Aha, najpierw przyciski. Czekajcie, to będzie z tej strony.
A tara będzie z tej strony. No, weszły leciutko. Wydaje mi się, że ta gumka była do góry. Zresztą to możemy łatwo sprawdzić, ponieważ to jest przekaźnik tutaj tych pinów. Nie wiem, jak to nazwać. Nie jestem elektrykiem. Ktoś, kto się tym zajmuje, prawdopodobnie śmieje się teraz w głos. Myśli sobie, Boże, co on mówi w ogóle? Tak czy siak, no ta gumeczka ma za zadanie przekazać sygnał na wyświetlacz. Czy to tak powinno być? Myślę, że chyba nawet musi. Teraz najgorsze. Skręcamy wszystko w całość. No cóż, będzie bez jednej śrubki. Sprawdźmy, czy pacjent żyje. Chyba jednak coś się zepsuło. Być może źle docisnąłem właśnie tą gumeczkę, za mocno, za słabo, ponieważ nie działa nam tu jeden rząd. W tej chwili w zasadzie możemy tylko domyślać się, jakie ta waga ma wskazania. To jest odważnik chyba 100-gramowy. Tak, ma jakieś 98, 99 gram. To jest odważnik 200-gramowy.
Tutaj w zasadzie to jest maks tej wagi. Być może ja później jeszcze rozbiorę tą wagę i sprawdzę tą gumkę poza kamerą. Mała aktualizacja. Jeszcze raz rozłożyłem tą wagę. A okazało się, że tam na gumeczce został jakiś mały paproch. Po usunięciu waga działa. To na pewno ta sama waga z rozwalonym tym bez jednej śrubki. No przede wszystkim tutaj super przerysowana. I nawet wskazania ma o niebo lepsze w tej chwili. Tak czy siak, co miał na celu w ogóle pokazać ten filmik? Ano to, że czasem być może zamiast wyrzucać sprzęt i kupować nowy, warto pochylić się nad nim, sprawdzić, co się stało. A ja w tym wypadku wiedziałem, sam byłem winny, sam zalałem ten sprzęt żywicą. Także tu nie było żadnej tajemnicy, co się stało. Ale warto czasem pochylić się nad takim sprzętem, dać mu drugą szansę. To wszystko na dzisiaj. Do zobaczenia wkrótce w następnym poradniku. Cześć.